Trwają święta Wielkiej Nocy, natomiast w trakcie Wielkiego Tygodnia, więc tygodnia poprzedzającego ten czas Wielkiej Nocy, obchodziliśmy Europejski Dzień Kontroli Prędkości. Taki dzień przypadał w środę, czyli można powiedzieć tuż przed tymi najważniejszymi dniami poprzedzającymi Wielkanoc. A jako że wszyscy mówią, że Polska jest krajem katolickim, więc myślę, że święta, najważniejsze katolickie święta, to idealny czas, aby o pewnych zasadach, także zasadach drogowych, naszym rodakom przypomnieć, bo z tym jest, myślę, podobnie źle jak z samym katolicyzmem, bo to, że ktoś poświęci jajka, pójdzie do kościoła, zmówi jeden, drugi, trzeci, piąty paciorek, nie znaczy, że ta osoba jest katolikiem. Tak samo to, że ktoś jeździ samochodem, posiada uprawnienia, aby takowym jeździć, nie znaczy, że można go nazwać dobrym kierowcą. No ale do rzeczy. Mam nadzieję, że przy tym poniedziałkowym, śmigusowym śniadaniu, czy obiedzie, czy później przy rodzinnym piciu wódki, będzie troszkę czasu na pewną, czy to dyskusję, najlepiej gdyby był czas na refleksję nad tym, w jaki sposób, moi drodzy, jeździmy, bo niestety, ale prędkość to w naszym kraju jest plaga, szczególnie ta zbyt duża prędkość. To jest w naszym kraju plaga. Oczywiście wszyscy złościmy się bardzo często na te kontrole policyjne, Złościmy się na miejsca, w jakich te kontrole się odbywają, bo faktycznie te miejsca czasami są niefortunne, nie wpływają w żaden sposób na bezpieczeństwo, czy nawet nie wpływają na to, żeby faktycznie złapać kogoś w miejscu, które jest niebezpieczne, złapać na tym, że robi coś źle. Choć ja osobiście jestem zwolennikiem kontroli prewencyjnych, a więc aby policja stała w takim miejscu, żebyś do miejsca, które jest niebezpieczne, dotarł w sposób bezpieczny. Czyli skoro niebezpieczny na przykład jest jakiś zakręt, to powinniśmy stać z tą suszarą przed zakrętem, a nie za zakrętem. A w Polsce stoi się za zakrętem. Bo do tego, co powiedziałem przed chwilą, można by jeszcze dopisać polityków i zwierzchników policyjnych, którzy jedni od policjantów wymagają tego, żeby pieniądze były w jakiś sposób przez nich przyniesione, w cudzysłowie, do budżetu poprzez te kontrole, a ich zwierzchnicy, przełożeni oczekują tego, że będą mogli ładnie pokazać słupki i tabelki, jak to oni działają i wpływają na bezpieczeństwo. Ale nie o policjantach i o tym, że źle stoją, miałem tutaj mówić, a o nas samych. Moi drodzy, nie ma czegoś takiego, że jeździmy szybko i bezpiecznie. Jazda szybka zawsze jest jazdą niebezpieczną. To nie ma tak, że ktoś jeździ szybko i bezpiecznie. Jeżeli chcecie jeździć szybko, to idźcie na tor i tam sobie ćwiczcie swoje umiejętności. Najpierw sobie pójdźcie do ODTJ-u, tam zobaczycie, że te umiejętności naprawdę nie są tak wspaniałe. Tam wam udowodnią, że przy prędkości 50 km na godzinę nie potraficie zapanować w prostej sytuacji nad pojazdem. Wielu będzie takich. Ale na drodze chojrak, on będzie jechał 150, bo on przecież ma już 3 miesiące prawo jazdy, bo on ma super furę, która ma, tak jak ci, niesamowite systemy bezpieczeństwa.
Systemy wymagają przede wszystkim mądrego człowieka, który siedzi w przypadku naszego kraju po lewej stronie, który siedzi za kierownicą. Więc zastanówmy się przy tym świątecznym stole, czy my jesteśmy tak naprawdę tym mądrym ogniwem, które tam siedzi? W wielu przypadkach niestety nie. I nie mówię tego po to, żeby kogokolwiek obrażać. Absolutnie nie. Mówię po to, aby w jakiś sposób poruszyć nasze sumienia. Może te dni to jest ten czas, żeby te sumienia poruszyć. Podobno to jest najważniejsze katolickie święto, jakiekolwiek może być. Dlatego jeżeli jesteś katolikiem, jeżeli jesteś Polakiem, a podobno Polak to katolik, jak już mówiłem, to musisz w tym najważniejszym katolickim święcie te pytania, które powiedziałem, sobie zadać. No, a tak w ogóle dla wszystkich, nie tylko docierając do głów katolików, to moi drodzy, naprawdę, wierzcie mi, to nie jest tak, że jak już mamy to prawo jazdy, to możemy tak naprawdę robić wszystko, że jesteśmy nieśmiertelni. Nie, wierzcie mi, to tak nie jest. Kontrole policyjne też generalnie w wielu przypadkach nie są po to, żeby w jakikolwiek sposób robić nam krzywdę, są po to, żeby eliminować z dróg tych właśnie drogowych wariatów, tych, którzy innych nie szanują, nie szanują naszego zdrowia, naszego życia. Prędkość naprawdę ciągle, ale to ciągle jest jeszcze plagą naszych dróg. Tak więc, moi drodzy, naprawdę ogarnijmy się. Ogarnijmy się pod tym względem. Zacznijmy jeździć rozsądnie, zacznijmy jeździć mądrze, zacznijmy jeździć zgodnie z przepisami. To naprawdę niewiele kosztuje i naprawdę da się zgodnie z tymi przepisami jeździć. Ja już jeżdżę ponad 25 lat samochodem. Jeszcze w życiu nie miałem mandatu. Jeszcze w życiu nie miałem punktu karnego. Czyli da się, a jeżdżę naprawdę dużo kilometrów.
Może nie są one liczone w milionach, ale w tysiącach miesięcznie można je spokojnie liczyć. Tak po prawej, tak po lewej stronie, czyli będąc za kierownicą, jak i ucząc kursantów, siedząc po prawej stronie z przodu. Tak więc ogarnijmy się, moi drodzy, może faktycznie potrzeba nam tych szczególnych dni w roku, jakimi podobno dla niektórych ma być Wielkanoc. Mokrego dyngusa.